Programowanie klamki ELH-30H4. Naciśnij dowolny klawisz, aby uruchomić tryb parowania.
Please add a Bluetooth administrator.
Włącz Bluetooth oraz uruchom aplikację ttlock. Naciśnij przycisk Dodaj urządzenie, wybierz zamek od drzwi. Przejdź dalej i wybierz swoje urządzenie.
Administrator added successfully.
Klamka sparowana, teraz nadaj nazwę swojej klamce. Sprawdź możliwość odblokowania. W kolejnym kroku dodajemy kod dostępu określony jako zwyczajny. Możemy go uznać jako nasz prywatny stały kod właściciela. Ustaw swój kod i potwierdź, klikając w przycisk Ustal kod dostępu. Sprawdź poprawność dodanego kodu.
Unlocked.
Następnie dodajemy brelok zbliżeniowy lub kartę. W menu głównym wybieramy przycisk Karty. Następnie Dodaj kartę IC. Wybierz termin ważności. W tym przypadku wybraliśmy również jako stały. Następnie wpisz nazwę dla przypisanej karty i kliknij OK. Klamka wyda komunikat, aby przyłożyć kartę do czytnika. Wykonaj polecenie i sprawdź, czy karta została poprawnie dodana.
Please swipe your card. Input successful. Unlocked.
Trzecia metoda wejścia to autoryzacja przy pomocy odcisku palca.
Locked.
W menu głównym aplikacji wybieramy odciski palców, następnie dodaj odcisk palca. Ponownie wybieramy termin ważności jako stały, wpisujemy nazwę i klikamy Kolejny. Kliknij Start i przykładaj palec zgodnie z komendami głosowymi klamki.
Please press your finger on the sensor. Please press again.
Wykonaj kroki i sprawdź, czy odcisk palca został poprawnie dodany.
Please press again. Please press again. Input successful.
Gratulacje! Skonfigurowałeś trzy metody autoryzacji wejścia.
Unlocked.